Witam ponownie na kolejnym vlogu. Kontynuując naszą lekcję programowania, przejdziemy do kolejnego G-kodu. Podczas poprzedniego vlogu omówiliśmy sobie G0, G1, G2, G3, a także wykorzystanie <clears throat> przejścia, wykonanie <clears throat> przejścia liniowego po kącie, a także połączenia różnych przejść promieniami bądź fazami. Teraz będziemy mieli czasowe zatrzymanie, to jest kod G4. G4 opisuje się w ten sposób, że piszemy, to jest właśnie to czasowe zatrzymanie G4 i U na przykład 2 oznacza, że 2 sekundy narzędzie się zatrzyma podczas obróbki. I teraz gdzie najczęściej wykorzystuje się to? Najczęstszym wykorzystaniem jakimś takim można przyjąć jest nawiercanie. Czyli nawiercamy sobie nawiertakiem. Wiertak Fi 12. Nadajemy mu obroty stałe, bo wiertła i <clears throat> nawiertaki pracują przy stałych obrotach. S1500, M3 i następnie wykonujemy ruch na przykład G0, Z5. Tu możemy jeszcze chłodziwo, jeśli ktoś sobie życzy, załączyć. I tu jeszcze odejście. 53, X 250, Z 350, 5M9. I można tak, wtedy mamy taki krótki programik, tylko że tutaj trzeba podejść jeszcze do X0, czyli jesteśmy 5 mm od czoła detalu i wykonujemy nawiercanie G1, Z minus 5,5, F01 i wtedy wstawiamy, w tym miejscu właśnie wstawiamy czasowe zatrzymanie G4. Po co to się wykonuje? Po to, że ważne jest <clears throat> przy nawiercaniu, żeby wykonać pełen stożek tego nawiercania. Jeśli zrobimy tak, że to zabierzemy a obroty będą stosunkowo wolne, gdyby to były na przykład obroty 250, przykładowo i byśmy tu już odjechali na Z5 i później do pozycji domowej, tak? To wtedy powoduje to to, że w tym miejscu, w momencie gdy narzędzie osiągnie wartość 5,5, od razu się wycofuje. A to by było niepożądane, ponieważ to szybkie wycofanie spowoduje, że nie będzie pełnego stożka zeskrawanego przez narzędzie. W związku z tym należy właśnie wtedy zatrzymać narzędzie na chwilę, na przykład na pół sekundy, i wtedy wykonamy ten pełen stożek i mamy pewność, że to centrowanie dla wiertła wchodzącego będzie właściwe oraz że właśnie stożek będzie równy, co za tym idzie faza na przykład pod gwint będzie również równa. I to jest taki przypadek, gdzie stosujemy G4. <clears throat> Innym zastosowaniem może być na przykład, załóżmy, wykonujemy jakiś otwór głęboki, na przykład cyklem G83, przykładowo na minus 50 i wykonaliśmy jakiś otwór, przykładowo wywierciliśmy otwór i następnie mamy gwintowanie. No, powinno być jeszcze oczywiście faska położona i później gwintowanie. I chcemy upewnić się, że w tym otworze nie zostały jakieś wióry po to, aby właśnie nie uszkodziły nam gwintownika. Wtedy też możemy pozostawić narzędzie w tym samym miejscu U5, na przykład na 5 sekund, żeby wymyło ten otwór, a więc będzie takie przez 5 sekund będzie <clears throat> lało się chłodziwo jeszcze w ten otwór, aby upewnić się, że będzie ten otwór czysty. Inne zastosowanie, jakie spotkałem, ale to już we frezarkach, to wyglądało to tak, że taki program do rozgrzewania, gdybyśmy chcieli sobie napisać program do rozgrzewania właśnie maszyny, czyli o poranku przychodzimy, maszyna nie chodziła przez dobę, czy jedną zmianę, czy tydzień nawet, to możemy program napisać na rozgrzewania właśnie na rozgrzewanie wrzeciona, czy też właśnie całej maszyny, czyli przemieszczanie się stołu i tak dalej. I jak to byśmy wtedy zrobili? Wtedy też właśnie wpisujemy sobie, wybieramy narzędzie, albo nawet to w zasadzie może być we frezarkach to troszeczkę inaczej wygląda, ten program inaczej wygląda. Na przykład T1, M6 i mamy już bezpośrednio S250 M3 i wpisujemy G4 U na przykład 600. To jest 10 minut. 10 minut, przez 10 minut będziemy rozgrzewać wrzeciono. Później damy S500, czyli zwiększymy obroty do 500 i znów G4 U 600, czyli kolejne 10 minut i tak dalej, i tak dalej, aż zwiększamy na przykład do S 5000 na przykład i dajemy G4 U 600 i później kończymy program już. I to też właśnie może służyć do tego, takie zastosowanie. Tych zastosowań pewnie jest wiele, ale to są takie, z jakimi ja się spotkałem. A więc dodajemy w momencie właśnie tutaj takie rozgrzewanie wrzeciona robimy. Zwiększamy do 5000 i przez 10 minut kolejne, czyli 600 sekund będzie wykonywane <clears throat> rozgrzanie wrzeciona. Jeszcze inne jakie zastosowanie można, choć to rzadziej też rzadko spotykane, jak gdy rowkujemy na przykład i byśmy chcieli też wykonać właśnie pełen obrót, czyli wybieramy narzędzie G97 S1500 M4 i na przykład G0Z5 X100 X50 i na przykład mamy narzędzie do rowkowania i przechodzimy do Z-20 i na przykład chcemy rowkować, czyli G1X40 F01 i tutaj byśmy chcieli właśnie, jeżeli chcemy, żeby rowek był w całości wykończony, a więc na pełnej średnicy, to wtedy należałoby też, można byłoby dodać właśnie G4 U na przykład 0,5 sekundy. Rzadziej spotykane, ale to też zapewni nam, że narzędzie przejdzie po całej średnicy detalu.
I tak można byłoby tutaj spróbować. To prawda, tu nie będziemy mieli samej opcji czasowego zatrzymania, ale możemy pokazać już na symulacji, gdzie to można byłoby wykorzystać. G0, Z5, X0, G4, w tym przypadku U1, aha, tutaj mamy G1, Z minus 5, G0, Z5, X100. No taki krótki program. Tylko narzędzie trzeba odpowiednie byłoby dobrać. Co tu mamy z listy? Co to za wiertło jest? No tu jest 12. Zobaczmy, czy nam nie wyrzuci jakiegoś błędu. A on tutaj się czepia, bo akurat symulator ten przyjmuje blok wartość P. Prawdopodobnie. No i wtedy mamy tutaj akurat symulator ten akceptuje P wartość, ale to jest dla nas jest kluczowa wartość U, ponieważ my, o tutaj mamy nawet te czasowe zatrzymanie, w tym przypadku to było w milisekundach, w tym przypadku to było, zobaczmy, o, czyli jest faktycznie zatrzymanie czasowe z 5 sekund w tym, sprawdźmy jeszcze raz, 3, 4, 5. Akurat symulator ten przyjmuje jako wartość P i w milisekundach. Tutaj, co ważne, my omawiamy fanuc 21 iTB i tutaj jest taki zapis G4 i tu jest to, co jest po U, to są sekundy. To dziękuję. To by było, jeśli chodzi o kod G4. Zapraszam do kolejnych opisów G-kodu w kolejnych vlogach. Pozdrawiam.